Jestem na tropach wilków, szły z tamtej strony i kurde, przeszły koło czegoś. Ale co to może być? Coś tu leży. Na polance takiej, w takich śniegach jeszcze. O kurde, nie chce się ruszyć nawet. Całkiem fajny różek jak na starego. Ale przeszły, nie zainteresowały się nim. Ares też ominął. A ja z daleka zobaczyłem. No tak fajnie mam Urala, ale co przez szybę. Jak coś zrobi, to ucieknie pewnie. Ale spróbuję jakoś inaczej stanąć. No udało się, tak wilgotno mam w aucie, jestem cały mokry. Wszystko zaparowane. No ale nie jest już przez szybę ten Ural, tylko przez okno go filmuję. Udało się zmienić pozycję. Niziutko sobie siedzi. Tropiłem wilki trochę. Spotkałem świeże tropy, zeszły z gór. Poszedłem po tych tropach w góry. Myślałem, że coś tam zrobiły, ale nic nie znalazłem. W końcu mi zasypało tropy. Różek się jeszcze trafił, stary przy okazji. A teraz, kurde, kwitnę przy tym Uralu. No, chyba go zostawię, bo ile można. Se siedzi. Się nie może siedzieć, bo przyjadę, to pewnie ucieknie, ale co? Muszę tam jechać tamtą stronę. O, tu myszowa miałem tak daleko i tylko stanąłem, to zwiał. A koło Urala przejechałem. Mało se karku nie skręcił, tak mnie obserwował, ale został tam, gdzie siedział. Może potem jeszcze podjadę z drugiej strony, zobaczę, czy się go da sfilmować. Jakoś wybitnie się nie bał. Mam tego Urala z drugiej strony. Na razie z daleka bardzo.
Aż nie do wiary, że dał koło siebie przejechać. Miałem z 10 metrów do niego, jak go mijałem. Nic, może jakoś da się go tam wypatrzyć. Z bliższa spróbuję. No mam go od przodu fajnie. Jeszcze jestem dość daleko, ale spróbuję najpierw z dalsza. Wybitnie niepłochliwy. Samiec pewnie, bo to nieduży ptak. Samice to już siedzą w gnieździe. Chociaż nie wiem, może się zmieniają. Ale ten jest mały, to raczej samiec. No dobra, muszę jeszcze taki czy siak jechać na skład, bo tam zrywają. Jak się uda jeszcze raz go złapać, to go złapię, a nie, to pojadę. Niech sobie siedzi. Przepieron, teraz już go mam bliziutko. Portrecik mu ciachniemy.
Kurde, tak patrzę, to nawet 10 metrów nie było, jak go mijałem. No to co, trzeba go zostawić i jechać. Może da się i teraz ominąć. Trochę polało, jak się zmieniło. Niedawno jeszcze był lód na całym potoku, a teraz już górą woda płynie. Lody jeszcze nie ruszyły, ale podniosła się woda i wierzchem płynie. Jeszcze jedno gdzieś tu było. Już go nie widzę. A tu jest. Przestało padać.
Może wszystkie się zejdą. Poszły sobie. Przyszedł w odwiedziny do tych zagrodowych. Koło zagrody. Ja akurat z CPN-u wracam. Leszczyna kwitnie. Takim gałązkom daje radę. Ciekawe, czemu to to samo jest.